Witam Was serdecznie. To jest teraz taki krótki odcinek na temat felg C-308 akurat. Tu widzicie z naszej 308 zdjęte koła. Ciężko to szło. Jedna śruba się nawet urwała. O, zobaczcie. Z kawałkiem szpilki. Generalnie tam raczej wszystkie nakrętki do wymiany. Niektóre są dobre, ale to są jeszcze właśnie te duże, jak od przyczep. Nie wiem, czy w ogóle takie fabrycznie tutaj były, jeszcze tego nie sprawdzałem. <clears throat> Akurat w 308, więc nie wiem, czy nie będę ich zmieniał. Natomiast kombinacja jest tutaj trochę zrobiona, bo opony są fajne, stomilki. Natomiast zobaczcie, tu jest felga najprawdopodobniej no, z 25, 28 lub 30 lub 60 ewentualnie. Ciężko teraz to stwierdzić, bo środek jest wspawany całkiem inny. Jest to dużo lepiej zrobione niż oryginalnie, natomiast no nie przystoi, że tak powiem, u nas, żeby to tak wyglądało, więc felgi, jakby ktoś potrzebował do takiego ciągniczka do pracy, no to jeszcze się nadadzą. Ta jest właśnie tak przerobiona, natomiast ta jest oryginalna. Oryginalna felga, ale też środek już ma wspawany, bo tak właśnie w 308 były przykręcane felgi, ale widzicie, tutaj też grubo nadłożone, tak więc nie jest to to, co powinno być, a nam się udało akurat z jednym też z kolekcjonerów ze Śląska czy z Małopolski, już teraz powiem wam szczerze, nie pamiętam dokładnie, wymienić się za fajne felgi oryginalne, za tamtą maskę, która wcześniej była założona. Więc no dla nas zamiana nam pasowała, bo kół nam brakowało. Jak widzicie, są jakie są. Mieliśmy jeszcze jeden komplet kół, ale on, no nie powiem, że się nie nadawał, bo jeszcze dałoby radę coś z nich zrobić, natomiast były one mocno zmęczone i trzeba byłoby je regenerować. Tak jak kiedyś chyba Wam już wspominałem, czyli tak wycinać jakby to, co jest tutaj wstawione. No ta felga to nie bardzo, natomiast ta, chciałem to zrobić w ten sposób, żeby wyciąć, po prostu dać do kogoś, kto by mi to na tokarce ładnie wyciął i wspawał podobne, wytoczył nowy środek, ale taki, który by się dało grubością dopasować do tego środka i wstawić go ładnie, wspawać, tak, no też pewnie na tokarce trzeba byłoby to robić, żeby to ładnie równo wyszło i wtedy by to miało sens. Felga tutaj, obręcz jest również oryginalna i tutaj też <clears throat> mi się to tak kojarzy, że to są te same obręcze, które były stosowane w kosiarkach konnych K1001, tylko że te kosiarki miały wtedy żeliwną taką piastę, taki, nie wiem, ciężko nazwać to gwiazdą, czteroramienną taką piastę. A jednak nie. Widzicie? Jest inny ten środek. Kojarzyło mi się to może i dobrze i może by to i pasowało, natomiast nie jest to to samo, bo tutaj nie są przyspawane takie kostki, tylko taki wygięty, wytłoczka taka tu jest wspawana, więc jednak to nie jest to samo, natomiast jest szansa, że mogłoby to pasować. A to akurat kosiarka, która też czeka jeszcze na swój czas. A tutaj mamy już naszykowane do naszego 28 felgi, znaczy tarcze felg pomalowane RAL 1015, czyli to samo co w 40. My tak większość felg malujemy w ten kolor. Tu jeszcze widzicie, te otwory mają takie ząbki, takie wcięcia, bo powinny być do tego takie śruby, które mają taką płetewkę, z tego względu, że ona później ustala te śruby w jednakowym położeniu, ten łepek, bo on jest zaokrąglony, tak jak w śrubach tych zamkowych, tak zwanych do drewna, które mają kwadrat, i zapobiegają obracaniu się po prostu, jeśli chcemy je dobrze dokręcić te nakrętki, bo tam jest drobny gwint. A tak wygląda felga już też przygotowana do naszego. <laughs> Z zewnątrz na srebrno pomalowane, bo akurat miałem farbę taką lekko metaliczną do renowacji felg. To też jest akryl, taka dwuskładnikowa, czyli dodaje się utwardzacz, chemoutwardzalna. Natomiast, no, żeby resztkę zużyć, to pomalowałem sobie wewnątrz. Ja tak zawsze staram się robić felgi do Supra, są na zielono pomalowane od wewnątrz, bo testowałem akurat wtedy odcień na 40. Natomiast tutaj akurat srebrny. No i tak to wygląda ta felga, która trafi, jedna z tych felg, bo oczywiście są dwie, które trafią do naszej 308. Chcemy właśnie zrobić, no tak dorywczo staramy się czasami robić trochę 10 rzeczy naraz, ale o tyle jest dobrze, że po prostu jak malowałem coś innego w ten kolor, po prostu pomalowałem od razu felgi. Mam już gotowe, teraz zdejmę koła, znaczy zdjąłem już koła, zdejmę opony, przerzucę tutaj, bo opony są w fajnym stanie, dętki ewentualnie się zmieni. No i już koła będą gotowe, skręci się je razem z tarczami i będzie można nawet do takiego niewyremontowanego jeszcze 308 Ursusika przykręcić, ale już będzie jeden temat z głowy, a też nie będą się te felgi gdzieś tam poniewierać, bo z tym miejscem ciągle jest problem. A co jeszcze chciałem dodać?
Tutaj oczywiście 6x16 opony tej jodełki, czyli takie standardowe jak i w dziku. Felga się różni mocno od tej dzikowskiej, bo w dziku, jak wiecie, tam na filmach już Wam pokazywałem, jak jest rozstaw regulowany, natomiast tutaj się rozstaw zmienia poprzez zmianę położenia tarczy względem obręczy, czyli taki typowo ursusowski, można powiedzieć, pomysł na regulację, bo no chociażby w Ursusach 25, 28, 30, 60, 40, no wszystkie te ciągniki, gdzie tarcza jest przykręcana do felgi, do obręczy, to ten rozstaw się reguluje w ten sposób, że po prostu zamienia się, albo się od tej strony przykręca częścią wypukłą, albo wklęsłą, albo po drugiej stronie i w ten sposób regulujemy rozstaw stopniowo, a w kilku różnych położeniach. Natomiast w dziku jest to bezstopniowo na tej śrubie.